Bez wątpienia, nowy ratusz jest najbardziej okazałą budowlą olsztyńskiego Przedmieścia Górnego. Nazwa Nowy miała go odróżnić od ratusza staromiejskiego, pierwotnej siedziby władz miejskich. W marcu 1907 roku zrezygnowano z planów powiększania przyciasnego magistratu i podjęto decyzję o budowie nowej siedziby urzędu, już poza murami miejskimi. Na lokalizację nowego ratusza wytypowano teren zamkniętego cmentarza, który przed laty otaczał nieistniejący już kościół Świętego Krzyża. W związku z podjęciem decyzji o rozpoczęciu budowy, rozpisano konkurs na projekt architektoniczny siedziby nowego magistratu. Nadeszło 76 prac, z których nagrodzone zaprezentowane zostały na wystawie przemysłowej w Jakubowie, w czerwcu 1910 roku. Ekspozycję urządzono w hali głównej w dziale architektury miasta Olsztyna. Litograficzną pocztówkę z 1910 roku wykonano prawdopodobnie w oparciu o konkursowy projekt Meinholda Drolshagena. Jego praca posłużyła jako wstępny szkic do opracowania planów architektonicznych Maxowi Boltowi, miejskiemu radcy budowlanemu. Wiele widocznych na rysunku detali różni się od tych faktycznie wykonanych podczas wznoszenia budynku. Mimo że obecnie Bolt uznawany jest za autora projektu nowego ratusza, na stronach popularnych przewodników Dehnela, wydanych w 1918 i 1925 roku, czytamy.
Wzniesiony według projektu architekta Drolshagena w formach niemieckiego renesansu, wspaniale wpasowuje się nowy ratusz w swoje otoczenie.
Tak więc Meinhold Drolshagen, mieszkający i działający do czasów I wojny światowej w Olsztynie, wciąż pozostaje postacią zapomnianą.
Przed nami nowy ratusz na pocztówce z 1915 roku.
Budynek ratusza nie posiada jeszcze wszystkich okien. Prace wykończeniowe mają w nim potrwać aż do początku lat 20. Mimo to, pierwsza sesja Rady Miejskiej w nowej siedzibie odbyła się już 4 lipca 1916 roku. Na przystanku pod ratuszem grupka mężczyzn z kuferkami. To prawdopodobnie poborowi lub rezerwiści wyruszający do swych macierzystych jednostek. Obok głównego wejścia rosną wysokie drzewa.
Widok na ratusz delikatnie przesłania siatka linek trakcji tramwajowej linii numer 1. Hełm na ratuszowej wieży jest już ukończony, ale zegara nadal brak. Z prawej strony zdjęcia widzimy fragment frontowej elewacji hotelu Deutsches Haus. Jego parter zajmuje filia banku Norddeutsche Kreditanstalt, który w 1917 roku został przejęty przez Deutsche Bank. Piętro budynku mieści wielką salę hotelu Deutsches Haus.
Widok na ratusz od strony obecnej ulicy Dąbrowszczaków, również około 1915 roku.
Chociaż na wieży ratusza są już widoczne tarcze zegara, jest to jednak tylko dość nieudolny retusz wykonany przez wydawcę pocztówki. Niestety z powodu zaginięcia oryginalnej dokumentacji dokładna data montażu zegara nie jest znana, przypuszczalnie nastąpiło to już po zakończeniu działań I wojny światowej. Na jednym z dwóch zegarowych dzwonów znajduje się wytłoczony napis Anno 1923. Na samym zegarze brakuje tabliczki z datą produkcji i nazwą producenta. Przypuszczalnie była to firma z Berlina. Zdjęcie dobrze ukazuje całą szerokość dawnej ulicy Klebarskiej, znacznie poszerzonej w roku 1949. Fundamenty widocznych na pocztówce kamienic znajdują się obecnie pod chodnikami i dwupasmową jezdnią. Po stronie lewej ozdobny szczyt oraz zarys wykusza budynku Ostbank für Handel und Gewerbe, a po prawej Hotel Deutsches Haus. Na zdjęciu widoczna jest przykryta szklanym dachem weranda letniej restauracji. Hotelowy parter zawsze zajmowały eleganckie sklepy. W tym czasie były to m.in. filia drogerii Schirmachera, kwiaciarnia Richarda Fusza, zakład fryzjerski i dentystyczny Eugena Kątowskiego oraz trafika Franza Sanio.
Karta pocztowa upamiętniająca uroczystości pierwszej rocznicy odbicia miasta z rąk rosyjskich, 28 sierpnia 1915 roku.
Nadburmistrz Olsztyna, Georg Zilch, stojący obok symbolicznej figury żelaznego rycerza, ma na szyi złoty łańcuch urzędowy nadany mu przez cesarza w 1913 roku z okazji setnej rocznicy wyzwolenia Prus. Bardzo popularną formą zbierania funduszy na cele wojskowe było w czasach niemieckiego cesarstwa wykupowanie symbolicznych gwoździ i wbijanie ich w figurę żelaznego rycerza. Wkrótce, w marcu 1917 roku, także i pamiątkowy łańcuch przekazano na potrzeby militarne ojczyzny.
Plac Jana Pawła II około 1917 roku, widok z ulicy 11 listopada.
Na pierwszym planie, plac urządzony przed nowym ratuszem na terenie dawnego cmentarza. Jedyną pamiątką po nim jest pozostawione tu stare drzewo o charakterystycznych konarach. Zdobyczne dwie armaty ustawiono na placu jeszcze w czasie trwania I wojny światowej. Po prawej, kamienica Wagnera. Na parterze szyld winiarni.
Nowy ratusz około 1918 roku.
Przed ratuszem, plac ze starymi drzewami i dwiema zdobycznymi armatami. Po lewej, kamienica wdowy Rechfeld i wylot ulicy Wyzwolenia z sylwetką Luisenschule. Po prawej, szczyt kamienicy Bernota i początek ulicy 1 Maja, ówczesna Hindenburgstrasse.
Na rogu Ratuszowej, nieistniejący już dzisiaj dom kupca żydowskiego Ericha Fischera, z nakrytą hełmem wieżyczką. Narożny lokal na parterze Nowego Ratusza zajmowała od 1916 roku drogeria Fryca Kręca. Zasadnicze prace przy budowie ratusza ukończono 4 października 1913 roku. Roboty wykończeniowe kontynuowano pomimo wybuchu wojny i zagrożenia wtargnięciem wojsk rosyjskich na teren Prus Wschodnich. Pod koniec 1915 roku niebezpieczeństwo carskiej inwazji oddaliło się od granic prowincji. Rosjanie zostali odrzuceni na linię przebiegającą od Zatoki Ryskiej po Bukowinę. Inauguracyjne posiedzenie Rady Miejskiej w nowej sali obrad odbyło się 4 lipca 1916 roku w czasie trwania krwawych zmagań o RD. Na chorągiewce wiatrowej wieńczącej hełm ratuszowej wieży widnieje data rozpoczęcia urzędowania nowego magistratu, rok 1915.
Plac przed nowym ratuszem po roku 1933.
6 marca 1933 roku po raz pierwszy na ratuszowej wieży wywieszono flagi ze swastyką. W maju, na wniosek nazistowskich radnych, plac przed nowym ratuszem otrzymał nazwę Placu Adolfa Hitlera. Kamienica Bernota stojąca dotychczas przy Hindenburgstrasse 25, otrzymała przy Adolf Hitler Platz numer 6. Postaci w czarnych mundurach i oficerkach, oraz biegające w ich pobliżu owczarki alzackie, stały się nieodłącznym elementem olsztyńskiej ulicy tamtych czasów. Obydwa budynki stojące naprzeciw ratusza przetrwały wojnę. Zniknęły podczas modernizacji centrum, na przełomie lat 60. i 70. XX wieku.
Plac Jana Pawła II około 1935 roku. Widok z okien kamienicy wdowy Rechfeld.
Najbardziej reprezentacyjny plac miasta przed nowym ratuszem nazwano w maju 1933 roku placem Adolfa Hitlera. Położone wokół niego domy otrzymały w związku z tym nową numerację. Jak wspominaliśmy, stara kamienica Bernota otrzymała adres Adolf Hitler Plac 6, budynek kina Kapitol, Adolf Hitler Plac numer 7, a numer 8, dawna kamienica Wagnerów. Jak widać, dom ten przeszedł w okresie międzywojennym modernizację elewacji, w trakcie której zostały skute elementy dawnego wystroju. Nastąpiło to w latach 1933 do 1934. Na parterze budynku od początku lat 30. działała winiarnia i sklep monopolowy Augusta Lubowskiego. Dom został spalony w roku 1945, a jego resztki wyburzono w 1949, poszerzając w tym miejscu jezdnie i chodniki. Plac przed ratuszem, urządzony jeszcze w czasach I wojny światowej, przetrwał w swej formie do końca lat 60. ubiegłego wieku. W okresie międzywojennym na skwerze rosły już nowo zasadzone drzewa. Plac przebudowano dopiero w roku 1971. Wybuch wojny pokrzyżował plany oddania do użytku ratusza jesienią 1914 roku. Roboty wykończeniowe przypadły na czas wojny i to właśnie jej poświęcono prawie cały wystrój rzeźbiarski. Szczególne miejsce zajmował w nim wykusz rosyjski, na którym w płaskorzeźbach przedstawiono dramatyczne dzieje zajęcia miasta przez Rosjan i odbicia go przez wojska niemieckie w sierpniu 1914 roku.
Tak opisuje tę rzeźbiarską opowieść Alojzy Śliwa w spacerkach po Olsztynie.
Widzimy tam zestrzelenie rosyjskiego lotnika, który miał podobno przywieźć rozkaz zniszczenia miasta. Pertraktację rosyjskiego generała. Pieczenie chleba i zabieranie go przez niemieckich żołnierzy. Widok niezburzonego Olsztyna. Wkraczające niemieckie, a pierzchające rosyjskie wojska. Typ rosyjskich jeńców. Różne gatunki broni wojsk niemieckich. A u góry wizerunki głównodowodzących. Hindenburga, Scholza, dowódcy 20 Korpusu, i Belowa.
Być może komunistyczne władze naszego miasta, dopiero po lekturze spacerków po Olsztynie Alojzego Śliwy, dowiedziały się o symbolice płaskorzeźb. 2 lata później tablice zostały skute. Usunięte zostały również głowy żołnierzy walczących sojuszniczo z cesarskimi Niemcami, Anglika, Francuza, Włocha, Serba, Japończyka i Hindusa. Pierwotne płaskorzeźby zastąpiono miedzianymi ekranami autorstwa Bolesława Wolskiego. Wschodnią elewację nowego ratusza zdobią liczne dekoracje kamieniarskie. Na wysokości drugiego piętra, pomiędzy oknami sali sesyjnej, umieszczono 5 posągów kamiennych, każdy o wysokości ponad 2,5 metra. Symbolizować mają główne cnoty obywatelskie: sprawiedliwość, mądrość, piękno, siłę i pilność. Zostały wykonane w pracowni berlińskiego artysty Maxa Krause, autora pierwotnych tablic na wykuszu rosyjskim. Na wschodnim skrzydle ratusza rozmieszczono symetrycznie dwa wykusze z ciekawymi płaskorzeźbami. Symbolizują one cztery żywioły: ogień, wodę, ziemię i powietrze. W środkowej części wschodniego skrzydła zachowany został portal wejściowy do dawnego mieszkania nadburmistrza. Zdobią go postacie urzędnika z księgą w ręku oraz kobiety z koszem, symbolizującej dom i rodzinę. Nad wejściem widzimy dziecko bawiące się z kogutem. To synonim ciepła i harmonii rodzinnej.